Dobry wieczór Państwu. Oglądałem niedawno w wiadomościach telewizyjnych, a raczej słyszałem, dwie informacje wypowiedziane prawie jednym tchem. Dotyczyło ona słowa konserwatyzm, konserwatyści. Najpierw była mowa o spotkaniu konserwatystów brytyjskich i jakichś wielce mm, sensownych dezyderatach, które oni uchwalili. Zaraz potem dowiedziałem się o konserwatystach radzieckich, którzy z kolei stanęli na przeszkodzie, aby jakaś sensowna uchwała zapadła na jakimś wysokim zgromadzeniu. Trudno doprawdy o większe pomieszanie pojęć. Przecież jedno słowo, a jakież różne treści skrywające. Jak można jednym tchem zestawiać ludzi, których działalność można oceniać dobrze albo źle, ale którzy się mieszczą w wypróbowanym, sprawdzonym przez dziesięciolecia kanonie europejskiej, cywilizowanej, demokratycznej polityki, z być może, bo taki chyba był sens tej drugiej informacji, pogrobowcami stalinizmu, rzecznikami utrzymania starego, anachronicznego porządku. Takiego pomieszania pojęć, takiego faktu, kiedy informacja, zapewne zresztą przypadkowo, bez złej woli, zamienia się w dezinformację, bardzo się obawiam w związku z tym, co wydarzyło się tydzień temu w Polsce, konkretnie pierwszego maja, w Pałacu Kultury, a może w jeszcze większym stopniu wokół niego. Obradował tam, jak Państwo zapewne pamiętają, Kongres Prawicy Polskiej. A na zapleczu Pałacu Kultury część uczestników tego kongresu z częścią jego przeciwników toczyła gorszące, w gruncie rzeczy chuligańskie boje na pałki i pięści. Wydarzenie to zbulwersowało opinię publiczną i nie bez przyczyny, ale także posłużyło jako powód do uogólnień zbyt daleko idących i śmiem twierdzić krzywdzących. Rzuciło bowiem w odbiorze ludzi nie dość zorientowanym co do kształtu polskiej sceny politycznej podejrzenie na samo słowo prawica. Mogło w istocie nastąpić takie automatyczne skojarzenie. Aha, prawica to są ci ludzie, którzy grzmocą się na pięści i pałki z jakąś skrajną być może lewicą czy z anarchistami pod Pałacem Kultury.
Otóż chciałem Państwa upewnić, że istnieje inna prawica, nie tylko ta, która gromadziła się w Pałacu Kultury i wokół niego. Ta prawica już jest, chociaż nie przemawia może głosem tak krzykliwym, chociaż nie widać jej na ulicach, bo też inne formy ekspresji, inne formy wypowiedzi dobiera ona, używa innych metod postępowania. Ta prawica zresztą jeszcze, myślę, nie powiedziała ostatniego słowa, ona dopiero się na naszych oczach kształtuje. Dlatego w paru słowach spróbuję powiedzieć nie tyle może jaka ona jest, choć już w jakiejś mierze jest, ale jaka być powinna, jakiej prawicy bym oczekiwał na polskiej scenie. Sądzę, że to powinna być prawica, czy też centroprawica, żeby ten zakres pojęciowy może jeszcze rozszerzyć, która jest nowoczesna, która jest otwarta na świat. Nowoczesna w tym sensie, że ceniąc tradycję, przywiązując wielką wagę do spuścizny historycznej, do dziedzictwa dziejów, także polskich dziejów, nie chce grzęznąć w odwiecznych historycznych polskich sporach. Nie chce wpadać w jałowe dociekania, czy rację miał Dmowski, czy Piłsudski, czy może Witos. Prawicę, którą interesuje przede wszystkim teraźniejszość i przyszłość. Myślę o prawicy, która stawiając na poczesnym planie polski interes narodowy i państwowy, zarazem nie myśli o narodzie i o państwie w kategoriach oblężonej twierdzy, zagrożonej zewnątrz, której myślenie jest otwarte i jest y, szerokie, tolerancyjne. Jest również otwarte na swoich przeciwników, bo mam na myśli prawicę, która wprawdzie ma swoich przeciwników ideowych, a nawet politycznych, ale która próbuje przy dobrej woli, która jest założeniem takiego podejścia, dopatrzyć się w nich być może przyszłego partnera, ale z całą pewnością nie widzieć w nich wroga, a już zwłaszcza z wroga, którego należałoby zniszczyć, unicestwić. Myślę o prawicy, która zgodnie z kanonem tej szerokiej orientacji ideowej, która zawiera się pomiędzy chrześcijaństwem, konserwatyzmem i liberalizmem, szanuje państwo, docenia potrzebę istnienia silnego, mocnego, suwerennego państwa, ale o prawicy, która zarazem tego państwa nie absolutyzuje, która nie przypisuje mu cech ym, wykraczających poza funkcjonowanie, y, poza związek ym, obywatela, jednostki z większą zbiorowością, która próbuje to harmonizować.
Myślę wreszcie o prawicy, która przywiązując wagę do spraw ideowych, do fundamentu swoich wartości, przede wszystkim wywiedzionych z chrześcijaństwa, jest jednocześnie prawicą pragmatyczną, prawicą praktyczną, niezideologizowaną nadmiernie, ale znów prawicą pragmatyczną w ten sposób, że ów pragmatyzm nie jest zwykłym politycznym oportunizmem. Myślę o prawicy, która oczywiście sławi wartości wolnego rynku, gospodarki wolnorynkowej, ale znów nie traktuje tej gospodarki w sposób absolutystyczny, która widzi także w razie potrzeby konieczność interwencjonizmu państwowego, która promując i premiując ludzi i środowiska najbardziej dynamiczne, zaradne, przedsiębiorcze, nie spuszcza z oka i troską swoją obdarza także tych słabszych, mniej zaradnych, poszkodowanych, a już zwłaszcza chorych, i która czyni punkt honoru z zajęcia się czy przejęcia także ich losem. Myślę w końcu o takiej prawicy, która wywodząc się z pnia wartości chrześcijańskich i przywiązując wielką wagę do chrześcijaństwa, do religii, nie czyni z Kościoła przedmiotu gry politycznej i z religii także, która nie uprawia politycznego klerykalizmu, oddając y, tym sprawom z całym szacunkiem miejsce należne, ale nie mieszając tego z polityką. O takiej prawicy myślę i sądzę, że nie są to tylko myśli, bo ona, jak powiadam, już w Polsce, chociaż w kształtach nie do końca jeszcze wyklarowanych, istnieje. Mogę z całą pewnością natomiast Państwa zapewnić, że takiej prawicy nie było pierwszego maja ani w Pałacu Kultury, ani tym bardziej wokół niego. Dziękuję Państwu.
Dziękuję bardzo. Jutro rozpoczynamy o godzinie szesnastej pięćdziesiąt pięć kolejną lekcję języka angielskiego. To będzie już pięćdziesiąta siódma. O godzinie siedemnastej dwadzieścia pięć przez pięć minut występować będzie Alicja Resich-Modlińska. O godzinie siedemnastej trzydzieści Dookoła świata film o Tajwanie. O godzinie osiemnastej film Ewy i Czesława Petelskich Kwestia sumienia. Wiesław Gołas i Andrzej Łapicki w rolach głównych. O osiemnastej trzydzieści dawniej niż wczoraj magazyn historyczny Marka Maldisa. O godzinie osiemnastej pięćdziesiąt Ekspres Reporterów. A o godzinie dziewiętnastej dziesięć modlitwa wieczorna jutro z Sanktuarium Matki Boskiej Pocieszenia w Nowym Sączu. Mistrzostwa Europy w zapasach o dziewiętnastej trzydzieści. O godzinie dwudziestej w Non-Stop Kolorze film dokumentalny Andrzeja Kostenki Od Lenina do Lennona o nowej muzyce radzieckiej. Wywiady Ireny Dziedzic dwudziesta pierwsza. dwudziesta pierwsza trzydzieści Panorama dnia. O godzinie dwudziestej pierwszej czterdzieści pięć drugi odcinek serialu Laco Adamika Krimen. O dwudziestej drugiej czterdzieści pięć film dokumentalny o dwustuleciu Powązek.
dwudziesta trzecia pięć komentarz dnia, dwudziesta trzecia dziesięć program na środę. A dziś chciałem Państwu w imieniu całej ekipy drugiego programu życzyć spokojnej nocy. Dobranoc Państwu.